Strasznie tu duszno. Może wyjdziemy na schodki, pogadać?
Może później, spotkałem znajomą.
Ale masz branie.
Tak, u kogo?
Skąd ci się to bierze, koleś?
Jak jestem pijany, to nabieram blask. Gdzie twój pan?
Wyjechał do Szczecina w sprawach biznesowych. A czemu pytasz?
Może wyjdziemy na schodki, na świeże powietrze.
Wiesz, co dziewczyny robią chłopakom na schodkach? To, co chłopaki lubią najbardziej.
Przepraszam, nie wiedziałem.
To ci to zaproponował ta ruda kurewka?
Daj se luz, nie kumałem bazy, ja żyć.
Kim ty jesteś, Alex?
Młodym handlowcem z Reichu.
Lubisz raj.
Miejsce jak inne, żeby umrzeć.
Umrzeć?
Pójdę już.